Rysowanie skutera.
Hej, tu Panda!
Rysujemy sowanki.
Dziś będziemy rysować skuter śnieżny.
To skuter.
Bardzo pomocny będzie mój piórnik kształtów. Uwaga!
Aha.
Start!
Tak.
Sięgniemy po linię łamaną i narysujemy nią przednią część skutera.
Co to za pojazd? To ciuch.
Jak widać, sam przód będzie bardzo ostro zakończony.
Cia? Nie!
Teraz jeszcze dorysujemy kolejne części.
To
No tak, bardzo dobrze.
jamnik?
Przyda się linia prosta.
Nie!
Narysujemy ją w pionie.
To świnka?
Weźmiemy prostokąt. Dołączymy go w poziomie do przedniej części.
Nie! To skuter!
Ale super! Teraz łuk.
Tak!
Dzięki niemu powstanie siedzisko skutera śnieżnego. Musi być bardzo wygodne i chyba powinno być podgrzewane. <laughs> Co teraz mam pobrać? Tak, to będzie trapez. Dzięki niemu powstanie błotnik.
No!
Będzie umieszczony z przodu. Przyda się linia prosta.
Wanna learn
To początek kierownicy. To bardzo ważna część pojazdu.
Hi.
Sięgniemy po łuk i narysujemy go w górnej części.
G M R G R U M
I jeszcze linia prosta. Kolejne linie proste umieścimy na dole.
F I S H.
Za pomocą łuku dorysujemy płozę.
Mr. Grumpfish, we love you.
Skuterem śnieżnym steruje się skręcając za pomocą kierownicy przednią płozę. Nie posiada on oczywiście kół, bo zakopałyby się w śniegu.
Mama we love wszystko.
Skuter czasami wykonuje bardzo ważne zadania.
Is we love you.
Na przykład przewozi poszkodowane na stokach narciarskich osoby.
To skuter.
Sięgniemy ponownie po łuk.
To jest skuter.
Umieścimy go z tyłu. W taki sposób powstanie kształt gąsienicy.
Skutery to pojazdy.
Teraz elipsa. Odwrócimy ją i narysujemy w poziomie. Będzie też bardzo chuda. Przydadzą się linie proste. Umieścimy ją dookoła gąsienicy. To są specjalne zgrubienia, które blokują się na podłożu i dzięki temu skuter może jeździć w trudnym terenie.
A. P. <laughs>
Skuter śnieżny narysowany! Kto chce się przejechać?
To skuter.
A kto chce narysować swój rysunek? Zabierajcie się proszę do pracy. Pokolorujcie swoje rysunki i pochwalcie się nimi.
Blue.
Wyślijcie je do nas na www.forfunkids.pl, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
Blue. Aida stonoga bosonoga.
Stonoga od rana miała przygody, wszystkiemu winne kaprysy pogody.
Jonki.
Chciała się wybrać na
A ja mam psa za